Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny w sobotę. Witam się z Wami w nowym vlogu. Tak sobie pomyślałam, że odpalimy dzisiaj vloga, bo dzisiaj fajny dzień się zapowiada. Będziemy robić makijaż, stylóweczkę, no i taki ogólnie na luzie. Ja właśnie wstałam, godzina szósta. Zapaliłam sobie w kominku, żeby tam się nagrzało troszeczkę. Wczoraj robiłam sobie e, opalanie pianką z Veoli. Wiecie, że ja te pianki bardzo lubię. Odcień Amber. Dokładnie ta pianka. Powiem Wam, że jestem uzależniona od samoopalaczy, od tego efektu, jaki jest na skórze właśnie po opalaniu. Także bardzo Wam, dziewczyny, polecam. Teraz z Veoli trwają też listopadowe wyprzedaże, nawet do, wyprzedaże, takie promocje właśnie nawet do minus czterdzieści procent, dlatego zachęcam Was do e, zerknięcia. Wczoraj też opublikowałam na Instagramie rolkę, słuchajcie, bo wystartowała premiera nowych produktów od Veoli. Ja te produkty mam u siebie już prawie dwa tygodnie, ponad, ponad, sorry, ponad dwa tygodnie. E, pamiętacie, co Wam kiedyś mówiłam, że testuję sobie właśnie nowe produkty i Veoli wypuściło nowe produkty do demakijażu, do pielęgnacji właśnie mm, takiej mycia twarzy. E, I tam są cztery, mydeł, cztery mydełka właśnie do demakijażu, takie masełka. E, Ja tutaj aktualnie używam takie masełko do, do czego ono jest, takie, aha, kojące. Kojące to jest. Pięknie pachnie, bosko pachną te mydełka, mam jeszcze inne cztery, także to sobie wybrałam. Zerknijcie sobie na dole, ja Wam, dziewczyny, słuchajcie, podlinkuję te, te produkty. I z nowości jeszcze właśnie, to jest taki zestaw do każdego typu ceru, jak sobie zerkniecie, jest właśnie e, takie masełko, jest pianka i jest tonik. I do, jeżeli chodzi o piankę i tonik, to używam sobie aktualnie rozświetlające. Bardzo fajnie e, nawilżająca pianka. Muszę Wam powiedzieć, że skóra po tej piance zawsze jest taka bardzo aksamitna, taka milusia, nie ma uczucia ściągnięcia. Bardzo ładnie na, e, też właśnie ro, robi taki, taką promienną skórę i zawsze po myciu twarzy, po piance i tak dalej używam sobie toniku. E, tutaj w łazience u mnie stoi, a to jest akurat emulsja też myjąca, ale z tej samej serii, e, właśnie takiej mlecznej, mam tonik w pokoju na toaletce, a tutaj w łazience mam właśnie ten tonik akurat, bo zawsze jak umyję sobie, dziewczyny, buzię, to ja sobie ten tonik wklepuję w twarz, żeby ta skóra taka była mocno odżywiona, żeby to P H skóry też ładnie y, zrobić dobrze. <laughs> Także y, o taki oto tonik, on jest, słuchajcie, powiem Wam, dosyć gęsty.
To nie jest taka czysta, czysta woda. On jest taki dosyć gęsty i skórę zostawia taką e, bardzo fajnie nawilżoną. Nie jest taka sucha. Także dziewczyny, to co Wam kiedyś mówiłam, polecam Wam w łazience postawić sobie jakikolwiek tonik, żebyście właśnie po myciu mogły sobie ten tonik nałożyć na buzię. On się fajnie wchłania i zobaczcie, jaki fajny efekt skóry glow uzyskujemy. No, także tak. Witam się z mojej łazienki z pielęgnacją. Umyłam sobie głowę. Będę sobie zaraz rozczesywać te włosy. I dzisiaj używałam pierwszy raz właśnie tej maski z Neboa, ale powiem Wam, że ja ją trzymałam może z maksymalnie cztery minuty, pięć. Nie chciało mi się czekać, nie skapłam się. Zazwyczaj tego typu produkty, takie właśnie maski czy coś takiego, co dłużej trzymam, no to nakładam po południem, a dzisiaj to tak nie przemyślałam to, że mogłam sobie ten, dru- ten drugi szampon i odżywkę wygładzającą wypróbować, także dobra, no kilka minut dosłownie. Dobra, idziemy robić kawę. Dobra, zanim pójdę sobie siąść na taras tam z kawką, to przyszłam sobie jeszcze zrobić pielęgnację. Jutro malujemy pokój. W końcu. W końcu nie będzie tak brzydko, bo te ściany, nie mogę patrzeć na te ściany, wiecie. Dobra, jedziemy z pielęgnacją. Co ja sobie dzisiaj nałożę? W sumie to... Mm, nie wiem, chyba nie będę zmieniała rzęs, nie chce mi się nawet. Tonik wjechał, mam ochotę na coś takiego mocno, mocno lekkiego, delikatnego i chyba nałożę sobie z Cliff tą esencję. O tak. Bardzo ją lubię tak na co dzień. Ona jest leciutka, ale bardzo ładnie nawilża skórę. Dziewczyny, ja zawsze przeciągam sobie każdą pielęgnację, jaką nakładam. Przeciągam sobie też na szyję i na dekolt. I po tej esencji, jak ona mi się tak ładnie wchłonie, ona się wchłania raz, dwa, nałożę sobie krem i też użyję sobie tego kremu z karnozyną z tej samej serii. Kurde, kurde, tukę się, a dziewczyny jeszcze śpią. Tu już powoli, powoli widzę, że denko mi sięga. Nie mam, kurde, tej szpatułki, tu nie wiem, gdzie ją dam. Dobra, Polecam, polecam, polecam. Kosmetyki z Cliff dostaniecie dziewczyny w H B. A ja, jest, jak pachnie ten krem, bosko. Yy, I ten krem już nie jest taki mega leciutki, on jest gęsty, taki treściwy. Także dzisiaj będziemy, dzisiaj jedziemy na tą randeczkę. Yy, więc jedziemy na tą randeczkę, więc ja sobie tak z rana zrobię taką konkretniejszą właśnie pielęgnację. Ta seria z karnozyną mi się świetnie sprawdza. No i jak dla mnie to ten krem z karnozyną u mnie przynajmniej, ja go częściej używam właśnie na noc, albo tak właśnie w porannej pielęgnacji, jak chcę mocno odżywić skórę i, i później pewnie jeszcze przed makijażem będę tonizowała skórę, tak jakby ściągała ten nadmiar, bo pewnie po tej ilości kremu też się zaraz będę wyświecać. Także tak to u mnie wygląda dzisiejszy, dzisiejsza poranna pielęgnacja. Jeszcze nałożę sobie odrobinkę tego serum pod oczy z Veoli. Dziewczyny, na Veoli, zresztą tak jak i wszędzie, trwają te listopadowe promocje, ale gdyby któraś chciała sobie na przykład jakiś jeden kosmetyk wypróbować, który na przykład nie jest objęty promocją, to zawsze możecie sobie wpisać mój kod rabatowy siarka dwadzieścia, macie minus dwadzieścia procent, ale wtedy y, od cen regularnych, nie? No, także ja jestem gotowa na chillaucik, póki dziewczyny śpią, specjalnie dzisiaj tak wstałam wcześnie, żeby właśnie sobie wziąć kąpiel, yy, zmyć ten samoopalacz, umyć głowę, zrobić kawkę i posiedzieć przed internetem. O, także idziemy. Także e, fotel, fotel mojego męża na dobrą sprawę. Kupi- Myślałam, że ten fotel będzie złym pomysłem, że dużo miejsca zajmie. Fakt faktem, no jak jest fotel, teraz jest jeszcze ta suszarka, bo jest ten sezon taki grzewczy, że w domu się grze, suszy pranie, to wiadomo, że tutaj nie ma tyle miejsca, co było na samym początku, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Jeszcze nie wymieniłam sobie oprawek, dziewczyny. No. <laughs> Także bierzemy kawusię, pokażę Wam pięknie, kominek się pali. No i taki u mnie codziennie ostatnio jest poranek. No odkąd jest tak, przyszła ta jesień, rano trzeba tu troszeczkę przepalić, takie wiecie, jedno rozpalenie, tu się automatycznie raz, dwa nagrzeje i, i można sobie siedzieć. Tutaj Miusia ma swoje miejsce pod suszarką. Miusiu, śpisz? Mija, śpi. No, więc w takim, o proszę, antruażu pięknie jest, bardzo mi się podoba. Uwielbiam tu siedzieć. No więc w takim oto e, klimacie siedzę, będę sobie teraz siedzieć i piła kawkę i, i, i jak najdłużej niech Tosia śpi. O, jest godzina siódma. Także godzinę czasu mi zajęło ogarnięcie tutaj, bo też wiadomo, że ogarnęłam kuchnię trochę i ogarnęłam e, ten pokój nasz, żeby móc sobie spokojnie usiąść. Także odpalam, patrzę w internecie, co tam się dzieje. Powiem Wam, że już czuję, że ta maska faktycznie jest taka mocno wygładzająca, bo jak mam nawet jeszcze wilgotne włosy, to one są takie bardzo leiste. Także mam nadzieję, że fajnie będzie mi się sprawdzać. Łyczek kawy, dziewczyny, razem z Wami. Cheers. Cheers i do później. Dobra, dziewczyny, zabieramy się za makijaż. Włos sobie trochę podprostowałam, żeby jednak on tak lepiej wyglądał, jak jest trochę podprostowany. I co by sobie tu dzisiaj nałożyć? Jedna z Was gdzieś mi się tam e, pisała komentarz, czy mogłabym zrobić makijaż, jak siebie ogarniam. Dziewczyny, ja nie robię nic skomplikowanego. Jak mam rzęsy doklejone, te e, z LashMi, e, to makijaż, <coughs> makijaż twarzy to jest, słuchajcie, tylko podkład, róż, bronzer i to wszystko. Nic specjalnego. Dzisiaj rano sobie robiłam właśnie taką też konkretniejszą pielęgnację i teraz przed makijażem stonizuję sobie twarz i tutaj mam te płatki takie koreańskie z witaminą C. To są takie płatki z takimi jakby wypustkami, nasączone właśnie taką esencją z witaminą C, rozświetlające i żeby już właśnie nie myć buzi i tak dalej, to wystarczy sobie tak stonizować tą skórę, poczekać, aż się ta esencja wchłonie I to będzie moja baza pod makijaż. I pójdzie chyba jakiś podkład taki, może coś nawilżającego, jeszcze nie wiem co. Postawię dzisiaj na podkład, który wiem, że będzie trzymał się mi bardzo długi czas w bardzo dobrym stanie. Nie będzie się też szybko wyświecał. I to będzie podkład z Claresy, ten Liquid Perfection. Numer mój to jest sto cztery Nude, bo ja się wczoraj też opalałam samoopalaczem, więc ten odcień u mnie będzie solo, dobry. Tylko będę musiała korektorem sobie rozświetlić taką, wiecie, środkową <laughs> część twarzy. Wylewam sobie zawsze trochę tego podkładu i w ogóle wszystkich podkładów na taką tackę, bo już tyle razy, co się gdzieś tam em, zapcha taka pompka, strzela, wszystko brudne, więc ja wylewam sobie zawsze podkład. Yy, I chyba, chyba odrobinkę go zmieszam z czymś jaśniejszym, żeby jednak taki mega ciemny nie był, i odrobinkę dołożę sobie Supreme Skin w odcieniu Ivory, przez co on będzie taki troszeczkę, troszeczkę jaśniejszy. Ja wolę zawsze sobie przybrązowić twarz bronzerem, niż na przykład nakładać za ciemny podkład. <laughs> Tak wolę. Dobra. Także sobie to tu zmieszam. I bezpośrednio właśnie na taką buzię stonizowaną. Świetna opcja, dziewczyny. Jeżeli chcecie, żeby wasz makijaż się długo trzymał, nie wyświecał się szybko, to ja wtedy zawsze nie nakładam żadnych tych kremów i tak dalej, tylko właśnie jakiś tonik albo właśnie te płatki świetnie się sprawdzają. Je dostaniecie w Trena, ta hurtownia kosmetyczna. Linka najwyżej Wam zostawię na dole. Widzicie, że jest troszkę jaśniejszy niż tutaj teraz moja skóra, ale przez to, że jest podkład jaśniejszy, nie będę musiała tutaj jasnego korektora nakładać, tylko sobie nawet po prostu bronzerem delikatnie zrobię kontur. Pyk, pyk, pyk. Bardzo leciutki, fajne krycie, trwałe, także ideolo. Dobra, i jak już mam podkład nałożony, to robię sobie brewki i zrobię sobie po prostu tym pisakiem delikatnie. Nie wiem, zależy mi tak, żeby ten makijaż dzisiaj był taki bardzo delikatny, świeży, taka wiecie, nie za mocny, nic specjalnego. Chyba nawet ust nie będę sobie malować. Róż nałożę sobie ten ze Stars from the Stars, Moon Touch, nie wiem jaki to już jest numerek, bo tutaj wszystko mi się pościerało. Ale on jest taki bardzo delikatny i tak tylko sobie go tu o, rozblenduję. No i jedziemy z pudrem, bo konturować się już nie będę. Może później tak delikatnie. Puder, jaki używam dzisiaj, to Paese My Skin Icon i on jest tylko w jednym kolorku. Transparentny i daje taki bardzo delikatny jakby mat. Mega naturalne wykończenie, dlatego o, tak sobie go wklepię. I to wszystko. To jest mój cały makijaż, jeśli chodzi o mokre kosmetyki. Jeszcze tylko za chwileczkę takie wykończenie.
No, powiem Wam, że jeśli chodzi o mój makijaż oka, to zazwyczaj jak już coś nakładam, to jest albo ta, ta paletka z Dasique, albo bronzerem delikatnie, a ten tutaj cień jest moim ulubionym. Także tak o, na całą powiekę delikatnie. Ostatnio mam w ogóle fazę na makijaż oka, jeśli już, to troszeczkę w takich chłodniejszych tonach. On jest taki, o, ładny. Dobra, nałożę sobie delikatnie tego cienia tutaj, palcem tak tylko. Na środek powieki. On ma taki delikatny, błyszczący kolor. Aha, wymalowałam sobie na dole rzęsy i mi teraz o, odbiło się. To nic. Okej, zaraz sobie to wytrę. Zła kolejność. O matko, ale sobie zrobiłam. Dobra, zaraz sobie to wytrę, jak, jak mi to zaschnie. No i jeśli chodzi o takie wykończenie, to użyję sobie tej paletki od Eveline Cosmetics Celebrity Skin. Zmieszam sobie tylko te dwa bronzery, tak delikatnie, żeby tutaj jakiś kontur zrobić. Z tej samej paletki pójdzie rozświetlacz i to wszystko. I usta, widzicie, że ja mam tylko balsam na ustach. To wszystko. Biorę ten pędzel, bo i tak idzie do prania. Ten rozświetlacz i to wszystko. Podoba mi się ta paletka. A moja stylówka to pewnie będzie jakiś czarny. Coś czarnego, coś ciemnego. I to wszystko. I w ogóle podobają mi się te włosy dzisiaj, jak są tak delikatnie podprostowane. O, wsio. Ciemne to oko wyszło dzisiaj. Poszalałam z tym cieniem. Dobra, będzie. Ja jestem gotowa, założyłam sobie, dziewczyny, kombinezon czarny, e, kurtkę Lenki pożyczyłam, bo moja dopiero przyjdzie. E, i takie ciężkie buty, także taka stylóweczka z pazurkiem, już będzie zaraz ciemno, to wiecie, mogę sobie śmignąć. Także my uciekamy, make-up jest, czerwony pazur i voilà. Lubię kombinezony.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts.
Takie jakiegoś... Aha, to jest do drzwi. Ten. Weźmiemy sobie tylko kominka postawimy? Ja się skrzata może?
In the past, I messed up, gave too much.
O.
To nie jest brzydki.
Nie jest brzydki? A to tego?
Mm.
Małżonka?
What is it with time?
Jeden.
Why can't we unwind?
Mhm.
And all the hurt we deal My cares behind.
Idealne na herbatkę. Bierzemy? Dla ciebie i dla mnie. To jest większy.
And now the time has passed, I see why we are lonely.
Wiesz,
Should've let me speed it up.
Ja też tak.
You could've had more of me.
Czerwone?
Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely.
W zakończeniu sezonu ten obiadówka Halloween to idealnie pasuje.
Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me.
Ale
And now the time has passed, I see why we were
Tosia już ma klimacik świąteczny. Tak? Podoba Ci się piżamka? No i super. Palimy w kominku, tam skrzacik już siedzi, świeczka się pali, Momuś się tuli do lizaka świątecznego, tak? I żegnamy się. Kończymy dzisiejszego vloga. Bardzo miły i mega rodzinny dzionek. Antosi się podoba. Skrzat. Super. A ja ściągnęłam sobie rzęski. E, robię sobie na weekend chyba przerwę, pewnie w poniedziałek założę albo coś, no nie wiem, zobaczymy. Idę zaraz kłaść Antosię do spania, bo mamy po dwudziestej pierwszej już. Idziemy spać. Bardzo fajny dzionek był, bardzo mi się podoba. Randeczka udana, zakupy, shopping też udane, także w kolejnym vlogu pokażę Wam, co właśnie kupiliśmy w Sinsay. Bo powiem Wam, że ten w ogóle jest tyle pięknych rzeczy, tyle takich pięknych dekoracji. Jakby można było, to by się kupiło prawie wszystko. To już nawet nie chodzi, wiecie co, o kasę, tylko gdzie to w ogóle trzymać wszystko. Z roku na rok wszystko coraz piękniejsze, ale powoli, powoli jakieś tam dekoracje się kupuje. Tosia, bo zepsujesz to. Chodź, pokaż, jak się te nogi... Antosia ogarnęła, że te nogi się tutaj, co? Pokaż, jak się składa.
Składa.
O, o widzisz, mniejsze i większe. I większe. No to super.
Ciekawe, jak będzie moje jajeczko.
Jajeczko, a no tak, no bo kupiliśmy Antosi zabawkę, ale to w kolejnym vlogu pokażemy, dobra?
W dziesiątym.
No, kolej, w kolejnym vlogu, jak będziemy nagrywać, pokażemy, bo kupiliśmy Antosi taką maskotkę, zabawkę i ja myślałam, że ta zabawka to, to takie jajko, że je się otwiera i w środku jest maskotka, a Antosia jak tylko to zobaczyła, to powiedziała, że ile dni się to musi moczyć?
Dziesięć.
dziesięć dni musi się moczyć, żeby wyszła zabawka. Także taka zabawka. No, dobra, uciekamy. Trzymajcie się cieplutko. Dobranoc, mówimy Tosia.
Dobranoc.
Dobranoc i do zobaczenia.